Film zaczyna się od dziewczyny o imieniu Millicent, która podróżuje autobusem i z tęsknotą patrzy na kobietę ka dziecko. Niedługo później wysiada z autobusu i udaje się do domu, gdzie ma odbyć się rozmowa kwalifikacyjna na stanowisko opiekunki. Millicent poznaje Rebecce, która pyta o jej wiek, kwalifikacje i doświadczenie w opiece nad dziećmi. Millicent wyjaśnia, że ma dwadzieścia jeden lat i nie ma wcześniejszego doświadczenia w tej dziedzinie. Rebecca jest zaniepokojona, ale Millicent szybko wyjaśnia, że dobrze radzi sobie z dziećmi i obecnie pisze pracę magisterską na temat dzieci z alergiami. Rebecca przedstawia Millicent swojego niemego syna Johnny'ego, który nosi skafander i rysuje. Wyjaśnia, że Johnny ma liczne alergie i musi nosić ochronne ubranie na zewnątrz. Gdy Millicent podchodzi i rozmawia z chłopcem, ten delikatnie dotyka jej ręki, co zaskakuje Rebecce, która komentuje, że Johnny wydaje się ją lubić. Rebecca zatrudnia Millicent, informując ją, że oprócz opieki nad dzieckiem będzie musiała wykonywać drobne prace domowe, ponieważ Rebecca, przepracowana autorka, ma wkrótce wydać nową książkę i potrzebuje pomocy. Później, spacerując po domu, Millicent zauważa ojca Johnny'ego, Jakobę, który pracuje w oddali. Jest zauroczona widokiem mężczyzny bez koszuli, który wkrótce podchodzi, by się przedstawić. Podczas rozmowy nagle pojawia się Rebecca, prosząc męża, by się ubrał, ale on bezwstydnie próbuje ją dotknąć na oczach Millicent, powodując niezręczną sytuację. Wracając do domu autobusem, Millicent przez przypadek zostaje dotknięta przez starszego mężczyznę, co wywołuje u niej niepokój. Zaczyna wyobrażać sobie intymne chwile z rogatym stworzeniem. Kiedy autobus się zatrzymuje, Millicent wysiada i bierze kilka kropli L S D, co ją uspokaja. Potem idzie na wizytę do swojego terapeuty, doktora Welsha, który sugeruje zmniejszenie dawki leków, ponieważ mogą powodować halucynacje. W tym czasie Millicent halucynuje ruchome, zdeformowane ręce w pomieszczeniu, ale zapewnia lekarza, że czuje się dobrze i chce kontynuować kurację. Następnie opowiada o swojej tęsknocie za rodziną i o tym, jak była krzywdzona przez swoich przybranych ojców. Wyraża też pogardę dla ludzi, którzy nie doceniają swoich dzieci i nie zwracają na nie uwagi. Millicent przyznaje, że ma skłonności do przemocy, ale doktor zaprzecza, twierdząc, że kobiety nie są zdolne do przemocy i postrzega ją jako empatyczną osobę, która chce być dobrą matką. W innej scenie Rebecca i Jakob uprawiają seks w domu, a Rebecca prosi, aby ją udusił. Jakob początkowo zgadza się, ale potem odsuwa się, mówiąc, że nie może tego zrobić, ponieważ jako matka wydaje mu się teraz inna. W tym momencie słyszą krzyk Johnny'ego i pędzą, by mu pomóc. Rebecca próbuje uspokoić syna, ale chłopiec mocno uderza swoją matkę. Kobieta zauważa opakowanie po czekoladzie i uświadamia sobie, że wywołało to u chłopca reakcję, ponieważ jest on uczulony na cukier. Rebecca beszta męża za przechowywanie czekolady w domu, ale Jakob twierdzi, że ich syn wcale nie ma alergii, a jest po prostu psychicznie chory, co stanowi zagrożenie dla niego samego i innych. Jakob proponuje umieszczenie Johnny'ego w specjalnym ośrodku, ale Rebecca kategorycznie odmawia oddania syna obcym. Następnego poranka Millicent i jej przybrany ojciec Roger jedzą razem śniadanie. Dziewczyna mówi o swojej nowej pracy, dodając, że ojciec rodziny wydaje się sympatycznym człowiekiem.
Słysząc to, Roger staje się bardzo zazdrosny. Okazuje się, że jest zainteresowany Millicent w sposób romantyczny. Kładzie głowę na jej kolanach i błaga, by go nie zostawiała, przypominając o wszystkim, co dla niej zrobił. Millicent jest poirytowana, ale zapewnia go, że nigdzie się nie wybiera. Po południu Millicent przebywa w domu Johnny'ego, gdy zauważa, że chłopiec kopie coś w ogrodzie. Zbliża się do niego, by pomóc, i ku jej zdumieniu odkrywa, że Johnny zabił królika. Zauważa też, że chłopiec zabił i pochował wiele królików wokół domu. Jednak Millicent nie wydaje się zaniepokojona. Zamiast tego bierze nóż i odcina martwemu królikowi łapy, po czym wręcza je Johnny'emu, mówiąc, że przyniosą mu szczęście. Przed powrotem do domu Millicent kradnie zdjęcie Jacobe i jedną z sukienek Rebecci. Później, w łóżku, bierze L S D i zaczyna masturbować się, patrząc na zdjęcie Jacobe. Rano Millicent starannie się ubiera, aby wyglądać atrakcyjnie, i udaje się do pracy. Spędza dzień na malowaniu z Johnny M i bawią się, plamiąc swoje ubrania. Wieczorem Rebecca dzwoni do Jacobe, informując go, że nie wraca na noc do domu, ponieważ przygotowuje się do wydania książki. Jakob jest tym zirytowany, ale Rebecca prosi, by Millicent została i zajęła się Johnny M. Tej nocy Millicent i Jakob organizują małą imprezę, aby uczcić urodziny Johnny'ego. Z entuzjazmem przynoszą tort, ale na widok świeczek Johnny wpada w panikę i zaczyna krzyczeć. Millicent go uspokaja i zabiera do jego pokoju. Kiedy chłopiec w końcu zasypia, Millicent postanawia wrócić do domu, jednak spotyka pijanego Jakobę i zaczynają rozmawiać. Jakob nagle zbliża się do niej i próbuje ją pocałować, ale przerywa im Johnny, który właśnie zmoczył się w łóżku. Wczesnym rankiem Rebecca wraca do domu i od razu sprawdza syna. Kładzie się obok niego i życzy, żeby nie bała się go tak bardzo. Gdy delikatnie go dotyka, Johnny nagle staje się agresywny i znów ją uderza. Zrozpaczona Rebecca idzie do łazienki i rani się nożem, a na jej ciele widać liczne blizny, co sugeruje, że to nie pierwszy raz, kiedy się okalecza. Następnego dnia Millicent zabiera Johnny'ego do miejsca, które często odwiedzała jako dziecko. Kładą się razem na ziemi, a Millicent nagle zdejmuje chłopcu hełm astronauty, co go przeraża. Jednak opiekunka zapewnia go, że nie ma żadnych alergii, bo te wszystkie wymysły są dziełem jego matki. Zachęca go do oddychania, a gdy Johnny to robi, jest zdumiony, że wszystko z nim w porządku. Następnie scena przenosi się do sesji terapeutycznej Millicent, gdzie nagle zaczyna płakać i opiera się na ramieniu doktora Welsha, zastanawiając się, czy kiedykolwiek będzie miała własną rodzinę. Potem nagle wymiotuje na jego ubrania, co wprawia ją w zakłopotanie. Przeprasza, ale doktor zapewnia, że nic się nie stało. Gdy tylko wychodzi, aby się przebrać, Millicent kradnie kilka butelek L S D z jego szuflady. Następnego dnia rodzice Johnny'ego wychodzą na kolację, zostawiając go z Millicent. Opiekunka podaje mu krople L S D, twierdząc, że pomogą mu lepiej widzieć rzeczywistość i prosi, aby nie mówił rodzicom. Chłopiec bez wahania się zgadza. Niedługo później oboje są na haju, tańczą i bawią się po całym domu. W końcu biegają po ulicach bez Johnny'ego w skafandrze ochronnym. Wkrótce potem rodzice wracają do domu i prawie potrącają Johnny'ego samochodem, co wścieka Rebecce. Beszta Millicent za to, że pozwoliła jej synowi biegać po ulicy bez ochrony.
Na dodatek Johnny zaczyna wymiotować cukierkami, które Rebekę kategorycznie zabroniła mu jeść. Rebekę nadal krzyczy na Millicent, ale wtedy Johnny po raz pierwszy mówi „mamo”, co zaskakuje wszystkich i wprowadza w radość. Jednak sytuacja staje się nie, gdy Johnny rzuca się w ramiona Millicent, sugerując, że to ją uważa za swoją matkę. W napadzie wściekłości Rebekę odbiera dziecko Millicent i rozkazuje jej trzymać się z dala od ich życia. Wewnątrz domu błaga Johnny'ego, aby znów się odezwał, ale chłopiec milczy. Ze łzami w oczach informuje go, że to ona jest jego prawdziwą matką i błaga, żeby do niej mówił, ale bezskutecznie. W międzyczasie Jakob odwozi Millicent do domu, a dziewczyna jest zdenerwowana, że wszystko zepsuła. Jakob jednak zapewnia ją, że to nie jej wina i że jest wdzięczny, że Johnny w końcu przemówił dzięki niej. W tym emocjonalnym momencie Millicent siada mu na kolanach i zaczyna go namiętnie całować. Jakob odwzajemnia pocałunek i ostatecznie uprawiają seks w samochodzie. Kiedy Millicent wraca do domu, spotyka Rogera, który jest wściekły, że wróciła tak późno. Przypomina jej o ich umowie, w której zgodziła się spać z nim po ukończeniu osiemnastu lat. Okazuje się, że Roger nawet zabił swoją żonę, aby być z młodą dziewczyną. Słysząc to, Millicent przeprasza i mówi, że wie, iż był wobec niej cierpliwy i nadszedł czas, aby mu się odpłacić. Następnie klęka i zaczyna rozpinać mu spodnie. Starszy mężczyzna jest podekscytowany, ale ku jego zaskoczeniu, Millicent nagle zaczyna go dusić paskiem i zabija go. Potem wrzuca jego ciało do basenu, gdzie już leży rozkładające się ciało żony Rogera. Następnie widzimy Millicent przeglądającą dziennik, w którym zapisane są imiona jej różnych ojców zastępczych. Okazuje się, że wszyscy w jakiś sposób ją krzywdzili, a ona ich zamordowała. Każdą stronę starannie ozdobiła kosmykami ich włosów jako pamiątkę. Millicent dociera do strony Rogera i dołącza do niej jego włosy. Przeglądając kolejne strony, zauważa, że doktor Welsh również ją dotykał i teraz planuje go zabić. Następnego ranka, gdy Millicent przychodzi do domu, widzi Rebecce rozmawiającą z doktor Welshem. Dziewczyna jest zszokowana, odkrywając, że jej terapeuta opiekuje się także Johnny M. Komentuje, że to świetnie, że Johnny zaczął mówić, przypisując zasługę nowej opiekunce, nie wiedząc, że to Millicent. Rebecca nalega, że nie chce tej dziewczyny w domu, ale doktor Welsh radzi jej, aby odłożyła na bok różnicę i zrobiła to, co najlepsze dla jej syna. W rezultacie Millicent wraca, by zająć się Johnny M. Jakob jest zachwycony, wiedząc, że będzie mógł się z nią zabawić pod nieobecność żony. Później, gdy flirtują w kuchni, Johnny nagle się pojawia i staje się zazdrosny o ich bliskość. W złości dźga ojca widelcem w nogę, raniąc go. Widząc to, Millicent szybko zabiera Johnny'ego do jego pokoju i mówi mu, że nie powinien ranić ojca. Zamiast tego daje mu nóż sprężynowy i namawia, by zabił Rebecce, gdy nadarzy się okazja. Millicent zapewnia go, że kiedy ona umrze, będą mogli w końcu być razem szczęśliwą rodziną.
Później Millicent pracuje w ogrodzie, gdy pojawia się Jakob i natychmiast zaczynają uprawiać miłość. Jakob agresywnie dusi ją, czego nie mógł zrobić ze swoją żoną. Nie wiedzą jednak, że Johnny z wściekłością ich obserwuje z okna. Później Rebekę i Johnny rysują razem, a ona zauważa, że chłopiec rysuje wiele szkiców przedstawiających Millicent i Jakobę robiących brudne rzeczy w ogrodzie. To ją rozwściecza, więc natychmiast wyrzuca wszystkie rysunki. Pyta Johnny'ego, czy bardziej lubi Millicent niż swoją matkę, ale chłopiec nie odpowiada. Następnego ranka Millicent postanawia, że nie będzie już brała L S D, bo czuje się wyleczona. Przyznaje, że wszystko, co robi, robi tylko dla Johnny'ego, aby mogli być razem na zawsze. Następnie widzimy doktor Welsze martwego na podłodze, z pianą na ustach. Millicent podchodzi do niego i przyznaje, że początkowo myślała, że jest inny od reszty, ale się myliła. Później przychodzi do pracy, ale Rebecca informuje ją, że już jej nie potrzebują. Mimo to Millicent próbuje siłą wejść do domu, ale Rebecca ją powstrzymuje i zamyka drzwi. Następnie podchodzi do syna i wyjaśnia mu, że zawsze będzie przy nim, niezależnie od tego, jaki jest. Ku jej zaskoczeniu chłopiec nagle dźga ją w rękę, co powoduje, że Rebecca krzyczy z bólu. Potem zamyka syna w pokoju i wściekła wychodzi z nożem na zewnątrz. W międzyczasie Millicent próbuje dostać się do domu przez tylne drzwi i spotyka Jakobę. Pyta, czy ją kocha, ale Jakob wyraźnie daje jej do zrozumienia, że jest dla niego tylko przelotnym romansem. Mimo to Millicent nie rezygnuje i zaczyna go uwodzić. Wkrótce zaczynają się kochać, a w trakcie Millicent prosi go, by pozbył się żony, aby mogli żyć razem jako szczęśliwa rodzina. W tym momencie pojawia się rozwścieczona Rebecca i natychmiast dźga Millicent w plecy. Opiekunka próbuje uciec, ale Rebecca ją goni. Niedługo później pojawia się Johnny z nożem sprężynowym w dłoni. Millicent czuje ulgę, widząc go, i zachęca, by zabił matkę. Ku jej szokowi Johnny zaczyna ją wielokrotnie dźgać, aż w końcu umiera. Jakob błaga syna, by przestał, ale Rebecca spokojnie obserwuje całą scenę z rozbawieniem. W ostatniej scenie widzimy parę, która zakopuje ciało Millicent w swoim ogrodzie. Mimo całej tej tragedii jedyną rzeczą, która martwi Rebecce, jest to, że będzie musiała znaleźć nową opiekunkę. Komentuje, że jeśli jej syn będzie tak dalej postępować, będzie musiała napisać kolejną książkę, aby kupić więcej działek ziemi. W miarę jak film się kończy, widzimy Millicent pochowaną pod ziemią, obok poprzednich opiekunek, które spotkał ten sam tragiczny los z rąk Johnny'ego.